Oporowe siewy żyta!
A ja będę tobie marzyć, że on pewnie się pogubi. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Witam was w kolejnym filmie. Jak widzicie, dzisiaj jestem jeszcze w domu. E, dokończałem tutaj śniadanie. E, no i zobaczcie, ładnie jest odśnieżone. Może ja wyjdę już, tylko tym razem zejdę do piwnicy, bo słuchajcie, jedziemy dzisiaj kupić kombajn. Już nie będę tutaj opowiadał bajek i wprowadzał was w błąd. E, jedziemy kupić kombajn. Zobaczcie, ładnie odśnieżyliśmy tutaj dookoła wszędzie. Trochę czasu zajęło, ale, ale jest ładnie zrobione. Mam nadzieję, że nic tutaj nam nie spadnie, jak, jak nie będzie nas w domu. Wszystko pozamykane, chyba tak, z tyłu nie otwierałem dzisiaj. Byłem u krów i dzisiaj nic nie robiłem, bo miałem zamiar jechać. No i wyjeżdżamy. Czekajcie, nie uderzymy o nic, tu nie, dobra. Potem jeszcze jak kupimy ten kombajn i wrócimy, to potem z Wojtkiem jeszcze pojedziemy, bo odcinek temu nie zdążyliśmy. Myślę, że tutaj z tymi nowymi sankami trochę podzikować. Bo w sumie wolne to można. I tutaj jest jeszcze fajna droga dookoła. Takie dwie. Aha, czekajcie, bo to już tutaj jest Karol. Zjadę sobie tu. Nie, inny wjazd, ale dobra. O, zobaczcie, ten też tu odśnieżył. Ładnie porobił. Ty, no postarał się. Aha, bo on ma tu pług do ciągnika. O, stoi wszystko przygotowane, jak pięknie, dobra. Może ja sobie tutaj zajadę i pójdziemy. Co on tam robi? Ładowarką jeździ. Przy krowach pewnie robi, co? No, pootwierane. Cześć, Karol.
Cześć.
Jak tam? Dzisiaj co? Pożegnasz się, nie? Z kombajnem.
No.
Ile on tam? Mówisz, osiemnaście i pół, tak?
No.
To czekaj, ja ci od razu dam, żeby potem nie było. Mam w kopercie. Jest. Trzymaj. Przelicz sobie.
Dzięki. Czekaj.
Aha, bo ty tu New Hollandem jedziesz, jo? Czy kto kombajnem, a kto klas- y, tym ciągnikiem?
Ja, ja pojadę kom, ja pojadę kombajnem, ostatni raz się przyjadę.
No to dobra.
Dobra, osiemnaście i pół jest.
To co, jedziemy od razu, nie?
No, a auto twoje to co?
To ja później po nie przyjadę z Wojtkiem. On mnie tu podwiezie.
Ty, albo patrz. Ja zrobię tak.
Gdzie jesteś?
Ty pojedziesz, pojedziesz autem, nie?
No.
Ja pojadę New Hollandem i przyjedziemy jeszcze raz.
Aha, no dobra.
Będzie lepiej, nie?
No i potem obaj kombajnem wrócimy, no. Nie! Ja cię zostawię, a ja wrócę autem.
No. Tak, tak, tak.
No, dobra, bo jeszcze auto będzie, dobra. To chodź. Ile ty tam możesz na liczniku wykręcić?
pięćdziesiąt trzy.
To standardowo tak. O, a gdzie ty tu cofasz mi? Ale żeś tu podśnieżał, widzę.
No.
Z pługiem to można, nie?
Później jeszcze będę odśnieżać, wiesz?
A.
No, później jeszcze będę odśnieżać. Może zobaczę, bo tam dostałem od tego, od wójta, żeby tu pojeździć i poodśnieżać, wiesz?
A, po tych drogach, jo?
Jo.
A to ty tu odśnieżałeś?
No.
A.
Mam John Deere'em jeżdżę z, plug, z pługiem, wiesz?
No, no. To czekaj, ja może wjadę sobie... Albo tu na chodnik sobie ustanę.
Wjechać.
Co?
Możesz wjechać.
Jo, ale zaraz jedziemy i tak.
No.
Dawaj, dawaj. O, nie przejdzie. Jo, będzie dobrze. Tu możesz cofnąć pod te drzwi, wiesz? Gdzie ja stoję? O tu będzie kombajn stał. Mam nadzieję, że wejdzie. No, dawaj, do przodu. Jeszcze dzisiaj, słuchajcie, wieczorem mają majstry przyjechać, zobaczyć jaki tu teren. Bo jak śnieg zniknie, to mówią, że będą powoli tutaj się zbierać i robić obory. To potem, żeby, żeby to jakoś ogarnąć dobrze. Czekajcie, ja jeszcze tu ładnie sobie obejdę. Zobaczyć go, czy jest wszystko git. O, odpalił za pierwszym. Kurde. Widzę, że tu odbieramy dobrą maszynę. Nie będzie problemów. Czekajcie, samochód nie będzie dzisiaj wystawiany, to ja go chowam. Wojtek od Władka zaraz przyjdzie.
O, zobaczcie, Karol przyjechał. Dobra, teraz sobie wjadę, co?
Tutaj?
O, ale maszyneria, no. Dobra, to wiesz co? Ja się tutaj ustawię na razie, później go schowam z Wojtkiem.
No.
Tylko mów, powiedz mi tam ten, żebym nie uderzył.
Czekaj. Już idę. No, dawaj jeszcze. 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 Dobra.
Dobra, wyłączamy.
Dobra.
Ale nabytek. Teraz to będziemy robić hektary.
No.
Cicho, zrobię zdjęcie. To tyle, nie?
Dobra. To ci powiem.
Cicho, ja cię muszę odwieźć, jo?
Nie, ja zadzwonię po tego, po brata.
A, dobra, to pod ciebie podjedzie, jo?
O. Dobra.
Dobra.
Ja ci tak powiem. Niech ci się sprawuje dobrze. Co? Niech ci dobrze kosi, nie jak najwięcej.
No, no to dzięki.
Dobra. To nara.
Jo, to na razie. No i zobaczcie. Jest nabytek nowy. Kurde. Ale mi się podoba. Będziemy łykać hektary jak nie wiem co. O, ale nam powiedział. Milimetry do garażu, dobra. Dbany był, jak widać, nie? Czekamy teraz na Wojtka. O, przyszedł Wojtek. Jak tam?
Dobry.
Widziałeś?
Dobrze. No, teraz tak patrzę, to ładny.
Nabytek. Tu trzeba ten. Jutro się usiądę, poszukam jakichś osłon na te łańcuchy. To w tym tygodniu pozaczepiam osłony na header. A tak to tu nic nie trzeba robić, słuchaj, przy tym kombajnie. Podobno ucieka powietrze z jednej opony, ale pomału, więc tam będzie trzeba zajrzeć też kiedyś. Czekaj, ja cię wezmę na taką drogę fajną. Jedziesz tam. O kurde!
Dobra, jedź.
Ale lód, widzicie? Mówiłem. Sanki jadą bez oporu. Dzisiaj może, słuchajcie, taki krótszy odcinek, ale to już, słuchajcie, ostatni odcinek tego sezonu. Widzimy się dopiero w... pewnie w kwietniu.
Musisz tak bokiem jeździć troszkę, bo...
Jo, zaraz wjadę, tylko jadę na nasz kawałek. Słuchajcie, wam teraz powiem jedną rzecz. Za te zboże, co żeśmy odcinek temu y, sprzedawali, to dostaliśmy osiem i pół tysiąca. Więc chyba dobrze, nie?
Dawaj, tu jeździmy.
Jo, tutaj. Zarzucę cię driftem. O, <laughs> ale lecisz.
O Jezu.
<laughs> Cicho, potem się zamienimy, nie?
No.
Kład by się przydał. Ohoho.
Łys. Ło.
I... Ale bokiem lecisz.
No.
Ty się tam trzymaj. Dobra, dawaj ty mnie teraz.
Dobra.
Myślę, żeby usiąść teraz, słuchajcie, jak już skończymy. Słuchaj, zamiast skończymy ten film, to się usiądziemy może i poszukamy te, tych osłon, co?
No.
To za dwa dni może przyjdą. No i słuchajcie, podsumowanie. Od szesnastego lipca, czyli dzień, w którym wleciał pierwszy film, do dwudziestego, przepraszam, do czwartego stycznia wleci trzydzieści filmów. Właśnie, wleci, bo o godzinie siedemnastej dzisiaj wrzucę dla was odcinek specjalny z okazji, że tak powiem, zakończenia sezonu. I to będzie, już wam zapowiem, akcja się wrzyta. A zapowiedź jest na karcie społeczności. Więc łącznie z tym filmem na kanale będzie trzydzieści odcinków z tego sezonu. I w tym okresie wyświetliliście nasze filmy prawie siedemset dwadzieścia tysięcy razy. Moim zdaniem to jest dosyć duża liczba. Tak na to spojrzeć od drugiej strony. siedemset dwadzieścia tysięcy razy. Całkiem nieźle. Przybyło do nas półtora tysiąca widzów. Ponad półtora tysiąca widzów. I, i to w sumie tyle, co chciałem wam powiedzieć. Więc pamiętajcie, godzina siedemnasta zero zero. Widzimy się jeszcze dzisiaj na kanale, na odcinku specjalnym. Akcja się wrzyta, zapowiedź, czyli miniaturka yy, na karcie społeczności, więc tam będziecie mieli no, w pewnym sensie pokazane, co będzie. A, no i właśnie, widzimy się prawdopodobnie za cztery miesiące. Tak myślę, też będzie jakaś informacja, kiedy kolejny odcinek, nowy odcinek drugiego sezonu. I właśnie, będzie dopracowany ten drugi sezon. Będzie więcej gospodarstw, więcej tutaj jakby w okolicy naszej, naszego gospodarstwa, więcej sąsiadów, ludzi, żeby to jakoś też fajnie wyglądało i się oglądało, nie? Będzie to bardziej dopracowane, bo dwa filmy w tygodniu, więc było tutaj mało czasu, żeby to tak dopracowywać, a teraz jak będzie ta przerwa, trochę nad tym popracujemy, żeby drugi sezon był bardziej dopracowany. No i co, i to w sumie tyle w tym filmie. Jak widzicie, mamy nowy nabytek na gospodarstwie. Nie mogę się doczekać, aż wjedzie w pole po raz pierwszy. Znaczy po raz pierwszy u nas, nie? E, widzimy się jeszcze dzisiaj, pamiętajcie, godzina siedemnasta. Pewnie gdzieś około za półtorej godziny, myślę. No ja już nic nie mam do powiedzenia. To by było na tyle. Na razie. Cześć!